Hej, tu Zuza, a to Emocjonalna Prostytucja, czyli podcast o tym, o czym akurat chcę wam powiedzieć. A ostatnio nic mi się nie chce mówić i chce mi się tylko leżeć w łóżku i oglądać seriale na Netflixie. W sumie to już nawet mi się tych seriali nie chce oglądać, bo czuję taką złą energię, bo to nie jestem ja i jest mi trudno, bo jest teraz tyle rzeczy, na które nie mam wpływu i czuję się trochę, jakbym się zapadała w ruchome piaski. Czuję taką gulę w gardle, bo ja bym chciała już do przodu. Bardzo łatwo z takiego chwilowego stanu zastoju wpaść w taką dziurę z mułem, a ja nie mam czasu ani ochoty znowu wpadać w dziurę z mułem i znowu się z niej próbować wygrzebać. I chodzę po tym domu, niby robię jakieś rzeczy, które w ogóle mnie nie satysfakcjonują, no i próbuję napisać odcinek. Od czasu jak wleciał ostatni, próbuję napisać następny i siadam i piszę, i kasuję, i piszę, i jeszcze raz kasuję, jeszcze raz piszę, bo mi się nie podoba. Bo ja bym wam chciała dawać tylko pozytywną energię, ale ostatnio mam tej pozytywnej energii tak mało, że mi to ledwo starcza na to, żeby siebie reanimować. I nie sądzę, żeby ten stan można było nazwać nieszczęściem, bo to jest bardzo duże słowo. A ja mam bardzo dużo rzeczy, za które też jestem wdzięczna. I z jednej strony okej, jest się tak czasami czuć, jak się teraz czuję, ale z drugiej strony jest się bardzo trudno pogodzić z tym, że teraz jest tak, jak jest i nie mogę mieć wpływu na rzeczy, które nie zależą ode mnie. Zwłaszcza jest mi ciężko to zaakceptować, dlatego że zdaję sobie sprawę z tego, że jest dużo rzeczy, za które mogę być wdzięczna. I pewnie nie ja jedna się tak czuję, dlatego dla tych z was, którzy się tak czują, czuli albo przytrafi wam się, że będziecie się tak czuli, to nie jesteście sami i pamiętajcie, że macie swoje katalogi przyjaciół i na pewno w tym katalogu macie kogoś, kto też przez to przechodził. A jeśli nie macie, albo nie chcecie o tym rozmawiać, to teraz macie ten odcinek. I czasami z tym takim uczuciem zastoju jest jak z każdym innym, także trzeba troszkę poczekać, żeby wywietrzało. Jak pokój rano, jak otwieracie okno, bo pachnie spaniem. I wiecie, trochę czasu potrzeba na to, żeby ten zapach spania wywietrzał, ale to mija i to uczucie zapadania się w ruchome piaski też minie. Ale zanim wywietrzeje, to jest jeszcze dużo rzeczy, które możecie zrobić, żeby chociaż na chwilę poczuć się lepiej. I ja na przykład mój ostatni dzień, zły dzień, pomyślałam, że okej, są takie rzeczy, na które nie mam wpływu, ale są też takie rzeczy, na które mogę mieć wpływ i przy okazji sprawią, że poczuję się troszkę bardziej potrzebna. Więc sprawdziłam stronę schroniska dla zwierząt, zobaczyłam sobie, kiedy tam mogę przyjść, jak mogę pomóc i ruszyłam dupę z domu, chociaż Chociaż mi się kurwa nie chciało wychodzić z łóżka. Ale ruszyłam ten tyłek i poszłam do schroniska dla zwierząt, dla kotów konkretnie, bo ciekawostka na temat Bergen i okolic jest taka, że jest tutaj bardzo mało bezdomnych psów. I to jest super informacja, to jest highlight tego tygodnia dla mnie. No i w każdym razie poszłam do tego schroniska dla kotów i powiedziałam: dzień dobry, ja tutaj przeczytałam na tej stronie, że mogę przyjść być wolontariuszką, no i przyszłam pomóc. No i bardzo miła pani mnie poznała z kotami, oprowadziła mnie po schronisku, opowiadała mi historię. I na przykład jest jeden taki kot, który miał dom i go porwali z tego domu i zajmowała się nim starsza pani, ale potem już nie mogła się nim zajmować i trafił do schroniska. No i potem miał trafić z powrotem do tego pierwszego domu, z którego został porwany, ale jego właściciele już mieli nowego kota i te dwa koty się ze sobą nie dogadały, dlatego musiał zostać w schronisku. I ten kot w ogóle jest dziewczynką i ma na imię Jasmine. I zrobił dla mnie coś cudownego, czego w ogóle się nie spodziewałam. Jakieś 10 minut po tym, jak ją poznałam, wróciłam do jej pokoju, żeby się jeszcze posocjalizować z kotami. I ona sobie siedziała na jednym fotelu, ja sobie usiadłam na drugim, no i tak wiecie, sobie ją głaskałam. A ta wariatka w ogóle postanowiła mi wskoczyć na kolana i się na mnie położyć i zacząć mruczeć i oczekiwać, że ją będę miziała i głaskała. I wtedy zaczął mnie wypełniać taki spokój i przekonanie, że jestem na dobrej drodze, że wybrałam to miejsce dla siebie i ta droga chociaż akurat teraz nie jest najfajniejsza i najszersza i najzajebistsza, to to jest droga, którą wybrałam i wybrałam ją dlatego, że ją chciałam i chcę na niej zostać. I takie mruczenie kota troszkę mi w tym pomogło, bo nie jestem quitterem i to, że czasami jest ciężko, to nie znaczy, że zawsze tak będzie. A potem poszłam na obiad do domu mojego przyjaciela i ten dzień jako pierwszy od długiego czasu był po prostu spokojny. I tak trzymam się ostatnio tych małych rzeczy, które mi się przytrafiają, jak na przykład ten ciepły kotek, albo trochę za ostry obiad, albo duży czarny pies, którego ostatnio spotkałam na hikingu i dał mi się pogłaskać, a jego właścicielka dzielnie prowadziła ze mną small talk, jak go głaskałam tam przez 10 minut. Bo czasami nie mamy wielkich przełomów, ani wielkich powodów do radości. Nie każdego miesiąca podejmujemy decyzję o przeprowadzce, ani nie jest tak, że każdego miesiąca decydujemy się wejść na drogę do spełnienia marzeń. Może czasami życie staje się trochę mniej ekscytujące, może czasami musimy trochę poczekać na rezultaty naszych działań. Zdarza się, że tych trudniejszych rzeczy jest po prostu więcej niż tych dobrych. Czasami wszystko, co mamy, to są te małe rzeczy i w tym całym smutku i trudzie czasami te małe rzeczy nagle świecą bardzo jasno i jeśli tylko zdecydujemy się zostać na tej drodze, którą wybraliśmy, One nam ją trochę oświecą. Będą takimi świetlikami ze świecącymi tyłkami i przypomną, dlaczego akurat tę drogę wybraliśmy. Nawet jeżeli przypomną tylko na chwilę i rozświetlą tą drogę tylko na chwilę, bo dużo małych chwil składa się na godziny, potem na dni. Po prostu postaraj się wytrzymać tę minutę, potem następną, aż wytrzymasz godzinę, cały dzień, potem wytrzymasz tydzień. Czasem nie jesteś gotowy o czymś rozmawiać, czasem potrzebujesz czasu i nie ma się co spieszyć, ale bardzo ważne jest, żeby w tym dojrzewaniu do tego, żeby zmierzyć się z problemem, który ci się dzieje, z tymi trudami, które ci się dzieją, nie próbować ich wcisnąć do szafy z trupami i go już tam zostawić. Będą takie problemy, o których może nie będziemy chcieli rozmawiać. Może dlatego, że mamy taką osobowość, może dlatego, że nie chcemy o nich rozmawiać, ale bez względu na to, czy to sobie zwerbalizujemy przez rozmowę z kimś, albo nie wiem, zapiszemy, przepracujemy w głowie, wrzucimy do naszej sztuki, czy zrobimy z tym cokolwiek, co jest dla nas wygodne, dobre i w czym czujemy, że chcemy zamknąć nasze uczucia. Nie można unikać konfrontacji z tym problemem. Mierzenie się ze swoimi problemami jest trudne, wiem. I trudno jest zaakceptować, że są prawdziwe. Czasami ciężko nam też przyjąć słowa ludzi, którzy próbują nam na nie zwrócić uwagę. Czasem ludzie, którzy chcą nam pomóc, nie potrafią dobrze dobrać słów, żeby nie sprawić, że czujemy się pod presją albo czujemy się nie okej ze swoimi uczuciami i problemami. Czasami nasze problemy sprawiają, że nie możemy udźwignąć problemów drugiej osoby. I to też jest okej. I ciężko wtedy jest racjonalnie myśleć i zachować zimną krew, dlatego bronimy się jak potrafimy, zamiast powiedzieć nie mogę dzisiaj o tym słuchać. Ale emocje wprowadzają też jakiś kolor do tego życia. Nie myślicie, że świat byłby trochę nudny bez tych takich małych nieporozumień i spinek? Bo przyjaciele zostaną przyjaciółmi i jak ochłoniecie, pogadacie i to ogarniecie, to wszystko wróci do normy. Wyobraźcie sobie świat, w którym kiedy macie problem, wyłączacie emocje, idziecie do pustego pokoju, siadacie przy stole i mówicie: drogi kurwa, ktoś tam, mam problem natury takiej i takiej i moje uczucia są takie i takie, a teraz proszę, czy mógłbyś mi przedstawić swoje stanowisko? No, to by było trochę słabe. I ja myślę, że my tak naprawdę kochamy emocje, potrzebujemy emocji, bo dzięki nim świat ma kolory, ma tempo. Dzięki emocjom w ogóle dostrzegamy, że coś jest nie tak. One nam pomagają nie tylko wejrzeć w siebie, ale też doświadczyć jakiejś prawdy o drugiej osobie, widząc jej emocje. Emocje są ważne, bo informują nas o tym, co jest dla nas okej i co dla nas nie jest okej. A wtedy możemy szukać źródła, możemy się zastanawiać dlaczego i możemy albo iść dalej w stronę tych rzeczy, które są dla nas okej, albo eliminować te rzeczy, które są dla nas nie okej i nie w porządku i źle na nas działają, albo próbować jakoś je zmienić, próbować na nie jakoś wpłynąć. Dlatego otwórzmy się na swoje potrzeby i na potrzeby innych, na dialog dzień po spinie, czy tydzień, czy kiedy będziemy gotowi. Uczmy się wrażliwości na drugą osobę. To, że my czegoś potrzebujemy, to, że na przykład ja czasami potrzebuję wszystko z siebie wyrzucić, zwerbalizować, to nie znaczy, że ty nie wolisz przepracować tego w środku i o tym ewentualnie później porozmawiać. Prawda jest taka, że trzeba być gotowym i dojrzeć do tego, żeby zaakceptować pomoc, ugiąć kolanko i pozwolić drugiej osobie nam współczuć. Czy nie wiem, czy na przykład wy tak macie, ale ja tak mam, że nienawidzę, jak komuś jest mnie żal i naprawdę dużo mnie kosztuje, żeby przyjąć to uczucie czyjeś, że komuś jest mnie w ogóle żal. Chociaż to taka naturalna reakcja na czyjś smutek, że komuś jest nas żal, ktoś chce nam pomóc, to dobrze świadczy o tej drugiej osobie. I nie można nikogo winić za to, jak reaguje na nasz smutek, bo zazwyczaj ludzie nas traktują tak, jak sami chcieliby być potraktowani i to wynika z dobrych chęci. I może to nie zawsze jest dobry pomysł, ale wierzę też, że każdy stara się zachować najlepiej, jak potrafi. Ale co wy na to, żeby zupdate'ować kochaj bliźniego jak siebie samego na kochaj kogoś tak, jak ktoś chce być kochany i tak, jak ktoś potrzebuje być kochany, bo wszyscy potrzebujemy troszkę innej miłości. Zamiast wciskać komuś na wagę to, czego chcemy, posłuchać i zastanowić się, czy mamy to na magazynie, a jeśli nie mamy, to czy jesteśmy w stanie to sprowadzić i czy to nas jakoś nie dojebie finansowo, a jeżeli nas dojebie, to czy ufamy tej drugiej osobie na tyle, żeby wiedzieć, że nie napluje nam na wycieraczkę i nie nasika nam na dywan, a potem nie ucieknie z tymi dobrami luksusowymi? Czasem zaufanie takie prawdziwe i głębokie zabiera bardzo dużo czasu. Ale takie małe na początek, żeby sprawdzić, czy to duże, kiedy już będziemy chcieli sprowadzać te dobra luksusowe, też da radę, jest całkiem spoko. Takie malutkie zaufanie. I tutaj od razu myślę o tym kocie w schronisku, który 2 razy stracił dom. Czajcie, 2 razy, a i tak mi zaufał w nie 10 minut. Nie chodzi mi tutaj o to, żeby od razu ufać wszystkim na 300%, budować z nimi domy i robić dzieci, ale żeby zaufać wystarczająco, żeby dać się podrapać za uchem, albo żeby opowiedzieć komuś, że miało się dobry dzień, albo że miało się zły dzień i zobaczyć, jak ta druga osoba zareaguje. Żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie wybraliśmy kogoś, kto do nas nie pasuje, Albo czy nie trafiliśmy na kogoś, kto nie jest gotowy na to, żeby przyjąć tę miłość. A dla osób, które nie czują się spoko z tą formą miłości i pomocy, którą chce ktoś wam dać, postawcie swoją granicę. Nie musicie wcale nikogo atakować. Ja wiem, że najprostszą obroną, wcale nie najlepszą, najprostszą obroną jest atak, ale czasami wystarczy jakiś komunikat, że nie do końca wam to odpowiada, a uciekając albo ignorując możecie przez przypadek sprawić, że ktoś uzna swoją miłość za chujową, a wierzę, że nie chcecie tego zrobić. Musimy nauczyć się siebie słuchać i musimy też pozwolić sobie być usłyszeni. Chrońmy siebie, ale też nie bójmy się zaufać. W chwilach takich jak ta, kiedy czuję się tak jak teraz i kiedy rzeczy są trudne, marzę o tym, żeby w końcu znaleźć ten balast. Marzę, żeby zawsze być na tyle silna, żeby pozwolić ludziom być szczęśliwymi w taki sposób, w jaki oni tego pragną, bo to nie jest łatwe. Zrozumieć, że ktoś potrzebuje czegoś innego, albo zaakceptować to, że ja potrzebuję tego, czego potrzebuję, albo to, że teraz droga jest troszkę cięższa, bo nie zawsze wszystko idzie po maśle i się układa w życiu dokładnie tak, jakbyśmy to chcieli, w dokładnie takim momencie, w jakim tego oczekujemy, jest trudne do zaakceptowania. I to pewnie będzie długa lekcja, która <laughs> będzie długo trwała, ale bądźmy cierpliwi dla nas samych, bądźmy cierpliwi dla innych. Nie wytykajmy im błędów, a zamiast tego może spróbujmy im wskazać kierunek i pozwólmy im samym przejść tą drogę. I czasem może ona zająć tydzień, czasem miesiąc, a czasem 5 lat. Tak długo jak ktoś próbuje, nie pospieszajmy go. Czasami chciałabym, żeby na to wszystko były gotowe przepisy, ale ludzie to nie są warzywa i nie ma do nich książki kucharskiej. Gotowych rozwiązań czasami po prostu nie ma. I czasami wszystko, co możemy komuś dać, to czas i przestrzeń. Czasem wszystko, co możemy sobie dać, to jest czas i przestrzeń. I czasem to jest najwspanialsze i najpiękniejsze, co możemy podarować. I nie mówię o całkowitym odcinaniu się od ludzi też, dając ten czas i tą przestrzeń. To miłe czuć, że ktoś tam dla ciebie jest, ale nie naciska, bo to jest jak taki letni wiatr na plaży. Na tyle silny, żeby go poczuć, ale też nie za silny, żeby potem nas bolały po nim uszy. I tak jak zaczynałam na przykład pisać ten odcinek, bo dla mnie to jest jakaś forma radzenia sobie z moimi rzeczami. Tak jak zaczęłam pisać ten odcinek wczoraj, czułam się o tonę cięższa. I wiem, że pewnie te uczucia znowu jakoś znajdą do mnie drogę, żeby mnie przybić i ściągnąć troszkę w dół. Ale wiem też, że będę dalej próbowała i że znajdę jakieś nowe świetliki, które pomogą mi zostać na mojej drodze. Bo czasami, jak spojrzycie na takie małe dzieci, małe dzieci są głupie i małe dzieci... <laughs> Zabrzmiało źle.
Okej, małe dzieci nie są głupie, dzieci są mądre, ale czasami podejmują jakieś takie strasznie irracjonalne decyzje, na przykład wchodzą na schody i spadną z tych schodów, ale i tak tam próbują wleźć, bo są po prostu ciekawe, co będzie na górze tych schodów. I to jest coś, co warto robić w życiu, bo nie możemy całego życia spędzić na dole schodów i zastanawiać się, co jest kurwa na górze tych schodów. Możemy trochę spaść z tych schodów czasami, bo na początku nie wiemy, jak po nich wejść. Ale ostatecznie nie przekonamy się, co jest na tej górze i nie zobaczymy tego z tej całej, na własne oczy, z tej szerszej perspektywy, jeżeli nie podejmiemy tej próby i nawet spadając kilka razy nie wejdziemy tam. Musimy próbować wejść na górę schodów. To jest moja metafora życia. Życie to klatka schodowa. Okej, to było spoko. A z rzeczy kulturalnych, o których chciałabym wam powiedzieć w tym tygodniu, to Miss Americana z Taylor Swift, którą teraz kocham po prostu nad życie. Tego dnia, którego postanowiłam to obejrzeć, miałam strasznie do dupy humor i wiedziałam, że tamtego wieczoru już nic nie zrobię, więc się zawinęłam w burrito i zarzuciłam sobie film. No i okazuje się, że Taylor Swift, jak każdy człowiek na ziemi, dostał od życia dużo zadań domowych, a ona je wszystkie odrabia, chociaż bywało trudno, ale teraz ma już taką wprawę, że nawet innym pomaga ich lekcje odrobić. Dlatego polecam wam bardzo, bardzo obejrzeć. Mi na przykład totalnie zmieniła Miss Americana, zmieniła patrzenie na Taylor Swift, bo do tej pory to w sumie mnie mało interesowała. I myślę, że trochę bym straciła, jeśli bym nie obejrzała tego filmu. I są jeszcze dwa kanały na YouTubie, którymi chcę się z wami podzielić w ten mroczny czas. Jeden się nazywa Tucker Budzyn, chyba tak to się czyta. Jest o Goldenie, takim psie i o jego właścicielce. I oni robią jakieś tam w ogóle posrane akcje. On robi mu mój pies reaguje na niewidzialne jedzenie challenge, albo daje temu swojemu psu i jeszcze drugiemu szczeniaczkowi jedzenie w wannie. I te filmiki są z takimi podpisami, że co ten piesek sobie, wiecie, tam mówi. I one są tak wspaniałe, one są tak piękne. I w ogóle zwierzęta. Jak ja kocham zwierzęta, jakie to są czyste stworzenia. <laughs> Jak one potrafią zaufać. No, kocham zwierzęta. Obejrzyjcie sobie ten kanał, bo warto. A drugi kanał to jest kanał, który wam podlinkuję, zresztą tak samo jak ten pierwszy w opisie, bo nie mam pojęcia, jak się go czyta, jak się czyta tą nazwę kanału, ale on ma na tym kanale tego twórcy, autora, jest seria filmików o Blue Dude i one są też słodkie.
I te filmiki z tym ziomkiem to są ostatnio moje świetliki w ciemne dni, bo one jakoś tak dają poczuć, że nie jesteś sam w rzeczach i że może nie jest tak źle, jak myślisz, że jest. Może jest źle, ale zawsze jest coś dobrego w tym złym, prawda? No i to tyle na dzisiaj by było. Mam nadzieję, że wam też się zrobi trochę lżej, tak jak mi po napisaniu i nagraniu tego odcinka. Piszcie do mnie na Facebooku Emocjonalna Prostytucja, bo rozmawianie z wami mnie inspiruje do robienia rzeczy, jak pisanie. A ja bardzo lubię pisać i lubię, jak innym jest fajnie. Bardzo was kocham i do usłyszenia następnym razem. Pa!